Nowe wiadomości, sytuacja jest napięta. Nie ma już zwykłych ludzi, są tylko zwierzęta. Nowe wiadomości, nowe wiadomości, nowe wiadomości, nowe wiadomości.
Najważniejsza powinna być twoja głowa, a nie ręka, dupa i noga.
Dzień dobry Państwu, witam na poniedziałkowym monitorze eurotycznym. Paweł wesoło nie jest i broń Boże, tutaj nie mówię
Nigdy nie było.
o tych bzdurach, co wyprawiali piłkarze. No, bo może jak parę osób w to wierzyło, że coś z tego będzie, ale to jest w ogóle... Wiadomo było, że nie, ale wrócę jeszcze do tego. Słuchaj, zginął generał Petelicki, twórca i pierwszy dowódca Gromu. Łaskawie media telewizyjne nie zauważyły tego przez całą niedzielę.
Nie, nie zauważyły. Chociaż TVN na pasku puścił, ale to już w niedzielę późnym, późnym wieczorem.
Nie, no, tak, coś puścił.
Znaczy,
Dopiero dzisiaj zauważyłem pierwszą jakąś rozmowę na TVP Info z Zemkę odnośnie generała.
ale swoją metodą, tak jak to ma w zwyczaju TVN, od razu wyrokował, że to było samobójstwo oraz, podobnie jak w przypadku Smoleńska, że to była wina pilotów, co zresztą generał Petelicki SMS-a ujawnił rządowego, jak mają wszyscy mówić w sprawie Smoleńska tutaj.
Tak. Gazeta Wyborcza też pisze, według wstępnych wersji popełnił samobójstwo, przyczyny są niejasne, najbardziej prawdopodobne problemy osobiste, czyli że samobójstwo to już dla Gazety Wyborczej jest niemal pewne, tylko niejasne przyczyny. Natomiast z lektury gazet takich jak Nasz Dziennik czy Gazeta Polska Codzienna wynika, że tak naprawdę nikt nie wierzy w samobójstwo Petelickiego.
No w podobnym tonie jest tekst Cezarego Gmyza i Marka Kozubala z Rzeczpospolitej, że
To nie był facet, który z jakichś przyczyn osobistych czy jakichkolwiek by się zabił.
który by się zabił.
To był fighter. Nawet Zemke potwierdził, że to była osoba bardzo odważna. To był facet, który prowadząc ćwiczenia GROM, brał udział w tych ćwiczeniach i był ostrzeliwany ostrą amunicją, bo nie wiem, czy wiesz, ale GROM to w ten sposób ćwiczy, że oni ćwiczą na ostrej amunicji.
Wiem. Mhm. Wiem.
Także To nie jest na pewno facet, który by to zrobił w taki sposób. Jeszcze daj spokój, w garażu, <laughs> kuźwa. To przecież to jest jakiś kompletny, kompletny szok. No,
No to będzie kolejne niewyjaśnione śledztwo w mojej opinii, Tomku.
tak, no, Gazeta Polska przypomina, kto był do tej pory ofiarą komanda samobójców. Otóż w 2009 roku Stefan Zielonka, szyfrant kancelarii premiera, znaleziony martwy na Skarpie Wiślanej. Potem pan profesor Grocholewski, też w 2009, który wykrył manipulację w nagraniach czarnych skrzynek z kasy, która rozbiła się w Mirosławcu. Następnie Grzegorz Michniewicz, dyrektor generalny kancelarii premiera, który został odnaleziony powieszony, pomimo że jeszcze kilka godzin wcześniej rozmawiał z przyjacielem i nic nie wskazywało na to, że zamierza coś takiego zrobić.
Mhm.
No oczywiście 96 osób, które wiesz, wsiadły do Tupolewa i tyle ich widziano tak naprawdę.
Zginęły w Smoleńsku, tak.
Marek Dulinicz, szef grupy archeologicznej, zginął w wypadku samochodowym przed wyjazdem do Smoleńska. Miał zbadać miejsce katastrofy. Eugeniusz Wróbel, minister w rządzie PiSu, specjalista od komputerowych systemów sterowania samolotem, który podawał wątpliwość, że wrak w Siewiernym to Tu-154M101. No i 2011 rok, no to masz tak, Ryszard Kuciński, prawnik Andrzeja Leppera, zobacz, prawnik Andrzeja Leppera zmarł w niewyjaśnionych okolicznościach. Wiesław Podgórski, były doradca Andrzeja Leppera, znaleziony w biurze samoobrony, miał popełnić samobójstwo.
Podgórski, tak.
Róża Żarska, adwokat Andrzeja Leppera, zmarła w Moskwie nagle. Andrzej Lepper, no wiadomo, i w 2012 Dariusz Szpineta, ekspert lotnictwa, miał popełnić samobójstwo przez powieszenie podczas egzotycznych wakacji.
No
Podawał w wątpliwość wersję katastrofy smoleńskiej rozpowszechnione przez Rosję.
widzisz, trzeba byłoby przyjrzeć się wszystkim śmierciom. Generalnie rząd Tuska bardziej ocieka krwią niż dwór otomański. Tam też przecież usuwało się wszystkich przeciwników i wątpiących przy pomocy samobójstw.
Tak.
Tam był sznur jedwabny.
Przy Tusku Lukrecja Borgia to gówniara, to trzeba przyznać rzeczywiście. I no te okoliczności są bardzo dziwne. No po pierwsze w garażu, po pierwsze od razu się pojawiło matactwo prasowe, dlatego że pierwsze informacje, jakie poszły, to tak, najpierw, że było kilka strzałów, tak poszła pierwsza informacja do PAP, potem, że zginął kilka dni wcześniej i dopiero po kilku dniach został znaleziony, a tak naprawdę On musiał zginąć, no trudno, żeby kilka dni leżał w garażu, tak? No.
No, zginął w czasie meczu Polska-Czechy, kiedy było wiadomo, że...
Nie, nie w czasie meczu, nie. Po godzinie 16, wiadomo tylko tyle, że po godzinie 16.
Nie, wcześniej. Znaczy data nie jest przypadkowa, data nie jest przypadkowa.
No, pewnie, że nie, no przecież kiedy indziej byłaby to czołowa informacja medialna, a tak, wiesz, co najmniej do poniedziałku, tak naprawdę telewizory, nic na ten temat.
Dalej nic nie mówią, bo dzisiaj rano sprawdzałem też leitmotivem wiadomości, faktów wszystkich programów informacyjnych mainstreamu to jest euro, przegrana Polaków z Czechami.
Znaczy no,
Zasłużona przegrana, nawiasem mówiąc.
tak, no w Gazecie Wyborczej też na pierwszej stronie nie znajdziemy nic na temat śmierci generała Petelickiego.
No bo po co?
Widać nie takie to ważne.
Ale patrz, bliźniacy prawie, że Rzeczpospolita i ten nie zauważają na pierwszej stronie
Tak.
śmierci twórcy gromu.
No euro, mówiąc o euro, to euro nam się skończyło.
Amen.
Amen. Łaka, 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 euro sraka, jak to śpiewał tam jeden internauta.
Tak, nie jeden śpiewał, tłum internautów później już śpiewał, to słyszałem na ulicach Warszawy.
Tak, tak, tak. <laughs> No więc właśnie. Euro nam się skończyło i może też i na szczęście, bo obecnie myślę, że to jest teraz dobry czas na to, żeby Solidarność wróciła do protestów.
Mhm.
Dzisiaj, z tego co wiemy, rozpoczyna się strajk w Poznaniu z energetyków, także będą wyłączenia prądu i to poważne.
W Poznaniu.
No zobaczymy co dalej.
Super Express wyłamuje się, jeśli chodzi o cenę euro, z tego hura optymistycznego chwalenia najgorszej drużyny w naszej grupie. Pyta, retorycznie pyta oczywiście Grzegorza Latę i Smudę, czy nie wstyd wam spojrzeć Polakom w oczy? Panom oczywiście nie wstyd, bo spoglądają w oczy z pierwszej strony. I Grzegorz Lato i Franciszek Smuda dali ciała.
Mhm.
Drużynę mieliśmy najgorszą. I to właściwie chyba wszystko na temat.
No Romek Sklepowicz na nowym ekranie zauważył, że Smuda za tą całą porażkę, za euro, pomimo tego, że byliśmy w euro
Najgorsi.
z głupia frant, bo bez eliminacji, wiadomo, gospodarze, że Smuda otrzymał za to wszystko około 5 milionów złotych. No to gratulacje.
Trzeba byłoby to zbadać tutaj troszkę, apeluję.
No ale co ty chcesz badać? No to chcesz trzech baniek u Laty nie badano, więc...
Dobra, dobra, masz rację. Głupio, głupio się odezwałem. Naiwny jestem, młody, jeszcze się nauczę życia.
Tak, tak. No w każdym razie W każdym razie euro się skończyło. W tej chwili Polacy zajmą się swoimi sprawami bardzo dobrze, bo sprawy mają się bardzo źle.
Tak jest.
Jest w dalszy ciąg, bankrutują przedsiębiorstwa, które były wykonawcami tych wszystkich inwestycji. Jak się euro skończy, to prawdopodobnie zostanie natychmiast zamknięta autostrada A2, ponieważ
Słuchaj. I zwinięta z powrotem. Ale na szczęście i autostrady, i stadiony są biodegradowalne i dadzą się w sposób doskonały usunąć.
tam nie...
Przeczytam ci tylko lit, bo mnie ubawił w Rzeczpospolitej.
Mhm.
Stołeczni policjanci, znowu sukces, prewencyjnie zatrzymali rosyjskich bojówkarzy. Ci mieli sprzęt do walki wręcz.
No.
Pięści rozumiem, bo jaki można mieć, oraz wąsy i pejsy do kamuflażu.
Tak?
Pejsy do kamuflażu. Nie widziałem pejsów do kamuflażu, ale uważam, że kibicom rosyjskim należy się nagroda za radosną.
No oni tam w tym biciu to nie są tacy dobrzy.
Kiepscy są.
Pamiętasz, pokazywałem ci to.
No tak.
No, to jest tasiemka, moje osobiste trofeum zdobyczne na moście Poniatowskiego przed meczem Polska-Rosja.
Trofeum to jest.
Ono było tak zawiązane. O. I to było trofeum, które zdobyłem w ten sposób, że jak już skończyłem rejestrację, bo mi się skończył na mojej kamerce skończyło miejsce w pamięci, to był jakiś atak właśnie Rosjan na polskich kibiców. Oni się rozlecieli.
I ty zamiast krzyknąć na hasło Rosja w period, powiedziałeś Rosja nazad i strzeliłeś w kły.
No i jakiś się rzucił na mnie z łapami i łapę musiałem wykręcić i jak wykręciłem, to zeszło, nie?
Ale to marne trofeum. Jak się rzucił na ciebie, gdybyś tu przyniósł łapę tego Rosjanina, to ja rozumiem, ale to...
Ale wiesz, ale dlaczego nie?
Tomek, bardzo... Zostawmy tą smętną piłkę, słuchaj, Kluza, były szef Komisji Nadzoru Finansowego dzisiaj w wywiadzie dla Rzepy, bardzo ciekawym, opowiada o tym, że generalnie rząd nas okłamuje. A mówi to pod kątem demograficznym, to jest specjalista od demografii i mówi, że Polacy nie chcą mieć dzieci. To, na pytanie, że Polacy nie chcą mieć dzieci, odpowiada, że to nieprawda. Chcą Polki, które by jechały do Wielkiej Brytanii, rodzą najwięcej dzieci ze wszystkich emigrantów. To tu po prostu tutaj nikt nie chce mieć dzieci, bo ten kraj jest do dupy.
No,
Panie premierze.
wiesz, tutaj w Polsce to głównie chcą mieć dzieci pederaści. I to czyjeś dzieci, bo swoich sobie nie wyprodukują.
No tak. Niech tego nie robią.
<laughs> Także niedoczekanie, mam nadzieję.
Nie, odrzucę Rzeczpospolitą. Pozaznaczają tu jeszcze jakieś... Rzeczpospolita też wzywa do tego, żeby nie tylko Smuda, ale i Lato odszedł od polskiej piłki jak najdalej, ale miałem już nie mówić o piłce nożnej.
Że pani jest godna tego,
No tak.
żeby się nad nią tak długo rozwodzić.
Internetowa krucjata o honor. Gazeta Wyborcza zwraca uwagę, pisze artykuł o tym, że jeden z żołnierzy, Jacek Żebryk, sierżant ze Świdwina, wytacza proces internautom, którzy reagowali arogancko i chamsko na śmierć jednego z naszych żołnierzy. I szczerze mówiąc, ma rację moim zdaniem. Ma rację, bo wiesz co, nie no, rzeczywiście, bo jeżeli to jest prawda, że w momencie, kiedy poszła informacja o tym, że żołnierz ginie, pojawia się jakaś banda palantów i pisze jednego gestapowca mniej, a niech giną, każdy okupant powinien wrócić w trumnie, woń bydlaku, no to sorry, to ja bym takich ścignął, ale ja bym też zaczął od ścigania głównie tych wszystkich komentatorów na Onecie, bo to tam palikotyzm tam rządzi i to jest po prostu chamstwo pierwszej wody.
A co? Dokładnie. To prawda.
No, także
Dobra, Super Express wrócę.
jeżeli chodzi o dalsze informacje, Paweł, to szczerze mówiąc, no to zostawmy z tym deserem, bo generalnie oprócz tego ważnego info, że zginął Petelicki, prawda?
Ja zostawiłem sobie deser, bo uważam,
I zauważ, co się dzieje. Kolejne osoby, przynajmniej to obserwujemy na nowym ekranie, zaczynają składać oświadczenie, że nie planują popełnić samobójstwa.
że nie planują popełnić samobójstwa. Ja też go nie planuję popełnić.
Ja też go nie planuję popełnić. Ja już dawno powiedziałem rodzinie, że gdyby <laughs> kiedykolwiek się okazało, że popełniłem samobójstwo, to szukajcie morderców, ponieważ ja nigdy tego nie zrobię.
A i nie zginę w wypadku samochodowym.
Ale zrobił to i Romuald Szeremietiew takie oświadczenie, i Ryszard Opara, i podejrzewam, że takich oświadczeń będzie dużo więcej, bo ludzie czują się zagrożeni.
To ja jeszcze jednak ten deser, Tomku, bo nie możemy tak w smutku. Kasia, o czym pisze Kasia Tusk na swoich stronach internetowych?
No nie mam zielonego pojęcia.
Kasia Tusk pisze o swojej pupie, donosi Fakt. I pyta internautów, jestem chudą szkapą, czy mam kawał pupy? Pyta Kasia Tusk. Ja mówię, Kasiu Tusk, jesteś chudą szkapą z ogromną dupą. To po prostu bardziej obrzydliwego zestawienia nie można sobie wyobrazić. Zresztą nie
Może to jest po prostu, może to...
ja jeden tutaj fakt, cytuję internautów i kolejny cytat bardzo mi się podoba. Pupa duża i obwisła, zauważa internautka Ala Kasia. Zawsze zakłada za małe rzeczy i udaje, że ma rozmiar 34-36. Spodnie zawsze bardzo opinają pupę i kolana. Reasumując, Kasia ma kawał pupy, szerokie biodra i duże uda. Może powinna córka premierówna, córka Tuska.
Ale wiesz, ona ma za to geny żeńskie, więc może przynajmniej nie będzie łysieć.
Ale nie wiem.
Tak mówisz?
No,
To popatrz na żonę Komorowskiego.
to jest w ogóle tragedia. Jak to powiedział, to jest jak Dunka, tak?
Tak.
Jak Dunka. Dobrze, dziękuję.
No więc reasumując, jeszcze tak podsumowanie, krótko mówiąc, wszystkie gazety zachwycają się piękną, nie wiadomo dlaczego tak określaną porażką Polaków, śmierć generała Petelickiego spychając do tyłu i w tych trzech najważniejszych informacjach tutaj jedno z głównych skrzypiec odgrywa pupa Kasi Tusk.
Na dalszy plan. No tak, a Zemke mnie o tyle rozbawił smutno, bo powiedział, że tym razem jest tyle dowodów z tego, co on wie, że na pewno śledztwo skończy się sukcesem.
Duża. Dużo za dużo.
No pewnie, że się skończy sukcesem. Jak samobójstwo, to samobójstwo. Może się nawet szybko skończyć sukcesem, prawda? Dziękuję.